Adam powiedział, że jesteśmy w punkcie wyjścia. Drugi turnus. Tym razem mieszkamy w takim zaułku. Jednoosobowy, nasze jednosypialniowe mieszkanko. Taka kawalerka. Aneks kuchenny jest z płytą. Ekstra wszystko. Łazienka jest. Okej. No i zaczynamy turnus drugi naszych wakacji. Przymusowy. Ale wszystko żeśmy sobie uporządkowali przez całą noc. Siedziałem na lotnisku przez całą noc i kombinowałem, jak wybrnąć z tej dziwnej, niewygodnej i kosztownej sytuacji. Udało się. Teraz idziemy na zakupy, na obiad. Później wracamy. Dzisiaj dzień spędzamy tylko i wyłącznie na ważnych rzeczach. Do tych ważnych rzeczy oczywiście należy pierwsze co kąpiel, bo teraz nie mieliśmy siły nawet się kąpać, tylko od razu jak żeśmy doszli do naszej nowej kwatery, zlegliśmy do łóżek, żeśmy posnęli jak małe dzieci. Później zrobić przepierkę, bo niestety nikt nie przewidział. Majty się skończyły, skarpety się skończyły, ale mamy tutaj do dyspozycji pralkę, więc damy sobie radę, będzie ok. I dzisiaj, no a na wieczór do snu napijemy się czegoś, żeby jeszcze lepiej i głębiej spać. Także dzisiaj totalny chill out i praca w domu. Jutro może gdzieś pójdziemy. Trudno mi powiedzieć, nie mamy jeszcze planów. Za daleko wybiegamy. Tak to wygląda. Ale jest w porządku. No musi być w porządku. Musimy być optymistami. W okolicy takiego miejsca mieszkamy. Bardzo ładne miejsce. Tylko z miasta jest pod górkę. Po obiedzie będziemy musieli gonić pod górę. U góry piękna skała, jakaś hacienda, farma i banany. Farma bananów.
Tak, tak, nie mylicie się, to był portugalski PKS. Szlachta już nie będzie się rozbijać taksi. Niestety. Ryanair zafundował nam <clears throat> niesamowite wakacje. Kolejne 4 dni na Maderze za <laughs> bardzo duże pieniądze. Jak się okazuje, bo koszty dodatkowe to są dość wysokie. Załatwił nas Ryanair jak Kwinto Kramera. 2000 dolarów za wycieczkę do Zgierza. Tak teraz mamy. Ale opanowaliśmy kryzys, wszystko jest ok, jesteśmy już w nowym pokoiku. Bilety mamy kupione do Polski na sobotę, a ja od razu z Polski 3 godziny później z Katowic mam bilet do Londynu, więc uda mi się do niedzieli dotrzeć do Londynu. Mieszkanie udało nam się wynająć. Kryzys jest opanowany. Dzisiaj trochę żeśmy pospali, bo ja całą dobę w ogóle nie spałem kompletnie, ani jednej minuty. Dotarliśmy do mieszkania dzisiaj gdzieś około 8. Właścicielka była taka miła, że pomimo tego, że zameldowanie było od 15, pozwoliła nam zameldować się znacznie wcześniej. Widzicie pewnie po twarzy, jak jeszcze jestem zmęczony, bo zdrzemnęliśmy się może 2 godziny, poszliśmy na obiad, zrobiliśmy zakupy. Ja robię teraz pranie i będziemy dzisiaj siedzieć w swoim pokoju. Tym bardziej, że mamy fajnie umiejscowiony w takim zaułku. Cień jest, chłodnawo, przyjemnie i cisza przede wszystkim. Także no, bawimy się. No, ale dopiero jutro, dzisiaj odpoczywamy. Zobaczmy, jak tam wygląda jak wyglądają nasze postępy w praniu. Tu mamy pralkę. Pierze się, ale jakie postępy, nie wiem, jakiś stary, stary typ pralki. Się chilluje. Zasnąłeś? A, no to idzie spać. A ja siedzę sobie tutaj, oczywiście popielniczka z puszki po fasolce i drink. Koniecznie. To, co widzicie, to są miejscowe karaluchy. Nazywają się kukaracza. Na Gran Canarii też ich sporo jest, ale te są zdechłe. Pilnują. Chillujemy się przy śpiewie polskich ptaków. Pranie zrobione. Czas je rozwiesić. Piękna pogoda jest, więc myślę, że szybko wyschnie. Well done. Ale oczywiście jedna skarpetka zaginęła. Została tak zwana skarpetka niedoparka. Idziemy szukać w pralce, może znajdziemy. Niestety nie znalazłem skarpetki. To są właśnie te cuda, które się dzieją na świecie. Zjawiska niewyjaśnione. To mnie bardziej frapuje niż UFO lub Yeti.
Czwartek, kolejny dzień wakacji. Ja się właśnie obudziłem po 8-godzinnym śnie. Zadowolony. Adaś już kawę wypił. Będzie szykował sobie następną i jemy śniadanie. Odpoczywamy, idziemy w miasto. I nie wiem, co dzisiaj będziemy robić. Zobaczymy. Po mieście pochodzimy, znajdziemy sobie jakieś atrakcje. Każdy dzień trzeba zacząć od dobrego posiłku i mamy śniadanko, papryczka, pomidory, chlebek ziemniaczany, oczywiście batata i paróweczki. Smacznego. Już po śniadanku, po kawce, po porannej toalecie <clears throat> idziemy pospacerować po Funchal uliczkami, do których turyści raczej nie docierają. Mamy obok tutaj przedszkole. Jest trochę hałas, dzieciaków masa. Tak więc poglądamy Funchal trochę z innej strony, tej nieturystycznej, a później pójdziemy taki długi spacer wzdłuż oceanu na kompleks taki basenowy nad oceanem. Bardzo fajne miejsce, kiedyś tam byliśmy w 2017 roku. Świetna zabawa, chill out. Będziemy ten czas spędzać jak na wakacjach w resorcie w Egipcie nad basenem z piwem w ręce. A co robiliśmy wczoraj? Wczoraj żeśmy odpoczywali przy włączonym na YouTubie śpiewie polskich ptaków. Widzieliście to na filmiku. A wieczorem włączyliśmy sobie na Netflixie polski film Furioza i żeśmy się bez żadnych konsekwencji alkoholizowali. Bez żadnych konsekwencji, bo rano dzisiaj nie musieliśmy wstawać na budzik, żeby jechać na jakąś wycieczkę. Totalny luz.
Krótka przerwa na kawę w trakcie spaceru. Jesteśmy w takiej kawiarni, bardzo ładna, w centrum miasta. Wracając jeszcze do sprawy tego, co się działo na lotnisku, to przez całą noc, oprócz tego, że załatwiałem jakiś transport powrotny do Europy, to jeszcze szukałem noclegu. To jeszcze testowałem obsługę klienta Ryanaira i to powiem wam, ci, co nie mieli do czynienia z ewentualnymi reklamacjami w Ryanairze, to jest koszmar nie do przebrnięcia, kompletnie. Trafiałem cały czas na jakieś formularze, no i testowałem te formularze, więc jakiś tam formularz wypełniałem, wszystko było ok, a Ryanair cały czas pod górkę robił. Nie jestem analfabetą, więc formularze potrafię wypełniać, ale z tymi formularzami to był dramat. Najpierw wypełniłem formularz po 15 minutach, chciałem go zatwierdzić, wyskakiwał mi błąd, że to, co wpisałem, nie zgadza się z listą pasażerów. Zacząłem grzebać, o co chodzi. Okazało się, że ja wpisałem bez polskiego znaku EU Sławomir, Slawomir, a w konto w Ryanairze mam na Sławomir, więc nie chciał mi zatwierdzić tego. Rozumiem, błąd techniczny. Następnie znowu wypełniałem, poprawiłem to wszystko. To na koniec wyskoczyło mi, że podróż, która została odwołana 9 maja nasz lot, nie został opóźniony, ani nie został odwołany powyżej 5 dni, więc byłem w szoku, nie wiedziałem, o co chodzi, idiotę ze mnie robili. Ale zrobiłem sobie screenshoty nie na pamiątkę, tylko na zaspokojenie ewentualnych roszczeń przez firmę prawniczą. Uderzyłem później na konto mailowe Ryanaira, które podano mi w okienku Ryanaira na lotnisku. Pisałem tam, opisywałem sytuację dokładnie, różnego rodzaju reklamacje składałem i one były jasne i czytelne, nawet dla przedszkolaka. Natomiast odpowiedź była tego typu, że ja mówię, że coś jest czerwone, a ktoś mi odpowiada, że nie, bo jest kwadratowe. Więc prawdopodobnie rozmawiałem cały czas z botem. Hello, hello.
A white coffee?
For him and black coffee for me. Thank you.
Thank you, sir.
Mamy już kawkę, więc rozmawiałem prawdopodobnie z botem, ale później już tylko używałem korespondencji mailowej, żeby mieć ewentualne dowody na to, jak byłem traktowany i w jaki sposób załatwiano tą reklamację. Więc później przestałem się, znaczy wczoraj tak przemyślałem to wszystko i stwierdziłem, że nie będę się osobiście zajmował tym wszystkim.
Tylko za połowę wysądzonego roszczenia przekażę to specjalistycznej firmie prawniczej No Win, No Fee i mam nadzieję, że oni się tym zajmą skutecznie, bo oni też na tym zarobią, a ja chociaż część pieniędzy odzyskam. O, jeszcze taka ciekawostka, na przykład wypełniałem formularz roszczeniowy dotyczący, bo w okienku zapewniono mnie, że wszelkie koszty pobytu, czyli nocleg, wyżywienie, transport, że zostaną mi pokryte przez Ryanaira. I kiedy doszedłem już do ostatniej rubryczki, gdzie miałem zeskanować wszystkie rachunki, to co się okazało? Okazało się, że osoba, która sprzedaje mi usługę, czyli na przykład nocleg w Airbnb, to musi być watowiec, to musi być faktura VAT-owska, to musi być imienny rachunek. Ja rozumiem tylko, że tak, w supermarkecie jak kupujemy jedzenie, tak jak żeśmy to wczoraj zrobili, żaden kasjer nie wystawi mi paragonu imiennego czy faktury VAT-owskiej. To jest bzdura totalna. Tak samo właściciele Airbnb mieszkań to nie są VAT-owcy, rachunek dostaje z Airbnb, ale tylko i wyłącznie za prowizję, którą pobierają i to jest VAT-owskie, ale to jest 20% całej kwoty, którą ja płacę. Właściciel mieszkania to są indywidualne osoby, to jest najem lokalu tymczasowy taki i nie są oni VAT-owcami, więc takiej faktury nie jestem w stanie przedstawić poza dokumentami ze strony mojej strony Airbnb. Podobnie się ma z transportem rzecz. Żaden taksówkarz nie wystawi mi, a może i wystawi, nie wiem, ale to przecież jest bardzo <laughs> frapujące. Proszenie taksówkarza czy kierowcy autobusu <laughs> o jakąś fakturę imienną. Bzdura totalna. Zlałem to, zbieram tylko dowody, dokumenty, skany, screenshoty i wszystko przekażę firmie. Nie będę się tym zajmował, niech ktoś inny to za mnie zrobi. Mam nadzieję, że chociaż część pieniędzy odzyskam. Pijemy kawkę z Adasiem i później ruszamy dalej na spacer. Kawka zaliczona, idziemy teraz sobie nad ocean i wzdłuż wybrzeża będziemy szli w stronę części resortowej Funchal. Pokażę Wam hotele, kasyna. Jest tu też takie miejsce za Starym Miastem.
A tak wyglądają eukaliptusy w naturze. Nie w dużym pokoju. A to jest ten kompleks basenów, na który za chwilę wchodzimy i będziemy odpoczywać. Wzięliśmy sobie specjalny pakiet, dwa bilety, dwa łóżka, dwa leżaki i parasol. A co tam? Pieprzyć biedę. To są nasze leżaczki. Pan za chwilę przyniesie parasolkę. Te dwa chyba. Bo chodzi o to, że parasolka, żeby nas obu przysłaniała jakaś. I już leżaczki gotowe. Popielniczka jest. To są bardzo liberalne przepisy dla palaczy. Spytałem się pana, czy można tu palić. Oczywiście przyniosę zaraz popielniczkę. Jest popielniczka, piwko jest. Zdrowie, Adaś. Zimne piwo, pyszne. No i oczywiście kompleks basenowy. Normalnie Acapulco. Od dzisiaj możecie nas nazywać resortowe dzieci. Tak to wszystko wygląda z perspektywy łóżka plażowego. Honolulu. Chyba się pójdę topić. Ma mnie kto ratować. Adam idzie do wody. Wejście dla niepełnosprawnych jest tam. O?
Woda fajna, ale słona chyba z morza jest tu zasilana, wiesz?
No, z oceaniczna na pewno.
No.
No to zaraz ja będę się bujał do wody. Płyną piraci.
Kończy się zabawa na basenie. Będziemy się chyba zaraz zbierać, nie Adaś?
No, powoli.
Powoli się... Co?
Na siestę, tak?
Na siestę, tak. Po taniości oczywiście. Będziemy wracać autobusem. Zjemy obiad w stołówce Biedronki. Kupimy whisky za 7 euro. I co jeszcze? I chleb z ziemniaków. No niestety. <laughs> To był zespół Gąsienicy Byrcyna z Zakopnie Skrzeptówek. Skrzeptówek za dudkami to oni polecą i nawet na Maderę. Na 15:18 stołówka Biedronki, jedzonko, ryż, zapiekanka z ryżu, łosoś, miejscowe fryty, do tego sałatka, cena 10 euro. Adam kurczak, też jakiś z grzybami, sałat, ten ryż i sałatka 12 euro. W zapiekance ryżowej znalazłem ośmiornicę. Bardzo dobra. A tu są macki tej ośmiornicy. Pyszne. Chleb z ziemniakami. Cena o, coś koło euro 13. I cena 8 euro.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.